Panie burmistrzu, 15 października Lubelska Agencja Wspierania Przedsiębiorczości ogłosiła wyniki, w których spółka miejska PGK dostanie, no wydaje się, duże pieniądze. Proszę powiedzieć nam o szczegółach tej dotacji.
Tak, no w piątek pan prezes Czerniak poinformował mnie, że jest lista wieszona konkursowa, no i jesteśmy na 54. miejscu rankingowym, który daje nam szansę na dofinansowanie inwestycji, którą planowaliśmy od dłuższego czasu, która ma na celu spowodować, że obniżymy koszty funkcjonowania przedsiębiorstwa przede wszystkim, a co za tym idzie, jest szansa na to, że obniżymy też koszty dla naszych mieszkańców, tak? Bo jeżeli przedsiębiorstwo energetyki cieplnej, czy też przedsiębiorstwo gospodarki komunalnej będzie pozyskiwało tego typu fundusze, no to i nasi mieszkańcy otrzymają z tego tytułu konkretne apanaże. Mam tu na myśli obniżenie kosztów funkcjonowania w gospodarstwach domowych. Ale wracając do tego konkursu, bardzo sprawnie przeprowadzony konkurs przez Lubelską Agencję Wspierania Przedsiębiorczości, za co dziękuję bardzo serdecznie, bo dosyć szybko od złożenia wniosku do analizy listy zostały ogłoszone. Cieszymy się bardzo, że PGK Lubartowskie otrzymało dofinansowanie i możemy realizować nasze plany, zamierzenia, które założyliśmy na samym początku kadencji. Chcemy, żeby nasze przedsiębiorstwo za 3 lata było samowystarczalne energetycznie. I to nam ta farma fotowoltaiczna, bo o niej mowa, daje nam takie możliwości. Wiem skądinąd, że również złożyły też inne podmioty lubartowskie projekty w ramach tego konkursu. No, żałuję bardzo, że nie wszystkim się udało, bo ja jako na przykład posiadacz mieszkania w zasobie spółdzielni mieszkaniowej chciałbym, żeby się udało spółdzielni mieszkaniowej zdobyć takie środki, bo to też przekłada się na niższe pewnie koszty, jeżeli chodzi o energię elektryczną w samym zasobie, więc bardzo kibicuję. Jest jeszcze szansa pewnie, bo jeżeli przetargi pójdą dobrze przy budowie, to będą oszczędności i jestem głęboko przekonany i chciałbym, żeby też inne podmioty, właśnie tak jak spółdzielnia mieszkaniowa, jak inne firmy, które złożyły i podmioty w ramach tego konkursu projekty, otrzymały takie dofinansowanie, bo to pozwala, że tej czystej energii będzie jak najwięcej w naszym mieście, no i spadną koszty funkcjonowania.
Czy pozyskanie tych środków na farmę fotowoltaiczną wpisuje się w plan niskoemisyjności miasta Lubartowa?
Oczywiście, że tak, bo pragnę tutaj podkreślić, że prawie 1-megawatowa farma fotowoltaiczna, która ma na celu, chciałbym, żeby tak było, zabezpieczyć zużycie energii przez przedsiębiorstwo, ale również, żeby infrastruktura tego przedsiębiorstwa z tego skorzystała. Czy oświetlenie, czy na przykład, no nie wiem, nawet stacje ładowania pojazdów elektrycznych, które idealnie się wpisują w strategię elektromobilności, którą Państwo radni przyjęli na ostatniej sesji. Spowoduje, że zbudujemy na przykład stację ładowania na terenie PGK i być może uda się, aby można było korzystać z darmowej energii, czy nawet może nie darmowej energii dla wszystkich, ale dla na przykład aut, które będą w zasobie spółki. Oczywiście chcemy, żeby tak było, żeby miasto było niskoemisyjne, być może kiedyś zeroemisyjne, natomiast oczywiście wpisuje się to w pewną strategię, która była założona na samym początku przed 2 laty, żeby iść w kierunku zmniejszenia kosztów funkcjonowania przedsiębiorstwa, ale również kosztów funkcjonowania miasta, bo oświetlenie, które mamy w mieście, jest LEDowe, bo chcemy mieć transport niskoemisyjny. W tym przypadku myślimy, marzymy, nasi mieszkańcy nas o to proszą, aby był autobus elektryczny, więc jak widzimy, krok po kroczku idziemy w tym kierunku, żebyśmy ograniczali koszty, a tym samym, żeby to się przekładało w lepsze życie dla naszych mieszkańców.
Panie burmistrzu, a jak wygląda sytuacja dofinansowania do paneli fotowoltaicznych? Bo w ostatnim czasie cieszy się to dużym uznaniem mieszkańców Lubartowa. Jak ta sytuacja wygląda na dzień dzisiejszy z nowymi wnioskami?
Tak, dokładnie. Mówimy o projekcie, który złożyliśmy jakiś czas temu. Miasto zostało pozytywnie ocenione. Jest w tej chwili na liście rezerwowej przeznaczonej do finansowania, ale z uwagi na ograniczoną liczbę środków, no czekamy. Czekamy na postępowania przetargowe w tej puli środków, które otrzymały w tej chwili dofinansowanie. Wierzymy, bo ceny spadły, jeżeli chodzi o takie instalacje, że te środki wrócą do puli. Być może pan marszałek dołoży tych środków, żeby mogły być też inne projekty sfinansowane, takie jak nasze, bo nie tylko my czekamy, czeka wiele innych samorządów, które, i tutaj jest bardzo ważne do podkreślenia, które złożyły te wnioski z propozycją dofinansowania dużo wyższą niż 50%. My złożyliśmy jako miasto Lubartów taki projekt, który Pozwoliłby naszym mieszkańcom, żeby ich udział był jak najmniejszy, nie 50%, tylko niższy, tak? Dlatego czekamy. No, do finansowania poszły projekty, które były minimum 50% dofinansowania ze środków własnych, tak? Natomiast my czekamy, wierzymy, że tak się stanie. Natomiast wielu mieszkańców się zgłasza do nas, że chcą już zakładać. Dlatego przygotowaliśmy porozumienie z przedsiębiorcami, które pozwala założyć instalacje fotowoltaiczne na bardzo dobrych warunkach, korzystając, co jest ważne, z programów rządowych, które istnieją w tej chwili. My pomagamy na przykład wypełnić wniosek do programu Czyste Powietrze, tudzież do innych programów i myślę, że to jest fajna propozycja dla naszych mieszkańców.